Witajcie, moi przyjaciele, i witam ponownie. Dziś jest wtorek, więc życzę wam szczęśliwego wtorku. Chcę oddać zasłużone uznanie. Wiedzieliście o tym? Według różnych szacunków nawet jedna piąta całej armii ukraińskiej składa się z kobiet. dwadzieścia. Szacuje się, że w armii ukraińskiej służy sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy kobiet, co stanowi piętnaście do dwudziestu procent. Dlaczego te liczby się różnią? Ponieważ nie mamy dokładnych szacunków co do wielkości armii ukraińskiej i nie znamy dokładnego procentu. Ale kobiety rzeczywiście służą, ponieważ Ukraina jako kraj, jako naród jest atakowana i walczy o przetrwanie, to także kobiety walczą o to przetrwanie. Więc w tym filmie skupimy się na kobietach w armii ukraińskiej. Moi przyjaciele, otwórzmy się na trzecią Brygadę Szturmową. Film pochodzi z lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To kobieta żołnierz z kamerą GoPro na swoim hełmie i myślę, że jest sanitariuszką. Zobaczmy, jak sobie radzi.
Wzięłam wodę i cynk.
A ci nieznajomi już nieźle oberwali. Już to widzę. Tak, błat, ona, mam to gdzieś, ona. Ona mówi spokojnie, ale wiesz, wypowiada te słowa. Wiesz, o co mi chodzi? Ona używa więcej przekleństw niż faceci tutaj. I możesz usłyszeć, jak kule przelatują nad jej głową. Mam na myśli trzecią Brygadę Szturmową, to jedna z najlepszych jednostek szturmowych w całej armii ukraińskiej. Oni są w samym środku walki, a ona jest tam razem z nimi i te kule przelatują nad nimi. Tutaj leżał spalony facet. To dziwne, co powiem, ale muszę to powiedzieć. Ona ma więcej odwagi niż niektórzy faceci. I wskakuje do okopu z dala od ognia. Jej towarzysze robią to samo. Teraz ona odpowiada ogniem i nie ma problemu.
Może to nie jest umowa.
Jak przed chwilą. Przyjmowali kule, dostawali ciosy, a teraz żartują, jakby nic się nie stało. Pokazuje ci to wyraźny kontrast.
Jestem jak John Wick, udaję, że nie wymiotowałam.
A teraz ładują magazynki i nagle bum, trafia artyleria. W powietrze unosi się dużo kurzu i widać, że jej pociski są teraz zakopane w tym pyle. Nie ma co martwić się tym robakiem, ponieważ ona używa kałasznikowa, który świetnie sobie radzi z takim brudem, nie ma z tym żadnego problemu, ale dosłownie wyciąga pociski z ziemi, wkłada je do magazynka, a potem zakłada magazynek. A teraz zaczyna wykonywać swoje zadania medyczne. Widzisz, gdzieś w tej nodze jest trafienie, ale tak naprawdę nie możesz powiedzieć, skąd dokładnie pochodzi. Te trafienia są bardzo niebezpieczne, bo wiesz, tętnica biegnie przez udo, prawda? Jeśli ją nawet trochę trafisz, to naprawdę źle, szczególnie z przodu. Więc ona próbuje sprawdzić, czy nie ma krwawienia w innych miejscach, oprócz tego załatanego miejsca obok pośladka. Na przykład, jeśli jest, bo jeśli jest, możesz tego nie zauważyć, ale facet zemdleje w dwie trzy minuty i to wszystko. Tu znajduje się opaska uciskowa, a ona sprawdza, czy nie występuje krwawienie powyżej niej. Bo jeśli jest, musisz natychmiast zabrać tego faceta z frontu. Jak widać, ten pies jest poparzony w środku, więc już wcześniej był wielokrotnie trafiony. Opiekuję się teraz kolejnym żołnierzem. Nie pokażę, bo jest tam dużo krwi. Muszę przyznać, że ta wojowniczka Diana ma stalowe nerwy. Większe niż u każdego faceta, którego znam. Na froncie. Dobra robota, należą się zasługi. Odważna kobieta. Cofnijmy się o ponad dziesięć lat. Właściwie cofamy się do dwa tysiące czternastego roku. To najwcześniejsze nagranie, jakie mam, a ta kobieta nazywa się Marsza. Teraz obsługuje punkt kontrolny. Obsługuje? Kobieta obsługuje punkt kontrolny między obwodem donieckim a obwodem dniepropietrowskim. W dwa tysiące czternastym Rosjanie wspierają separatystów. Cóż, ona jest po właściwej stronie historii, pilnując, żeby ci separatyści nie weszli na jej ziemię. Powinienem zdjąć maskę? O Boże, jesteś taka młoda i taka ładna. To nic szczególnego, gdy jesteś żołnierzem. Jak długo już tu jesteś? No cóż, ogólnie w batalionie. A, dwa miesiące. Marsza, jak się tu czujesz? Czy to twoje powołanie? Tak, to znaczy, czy to jest twoje powołanie? Spójrz na ten uśmiech. Ona też jest tam, gdzie powinna być. Chce walczyć o ukraińską kulturę, język, wolność i ziemię. Cóż, robi to właśnie teraz na granicy obwodów Dniepropietrowskiego i Donieckiego, powstrzymując siły okupacyjne rosyjskie kontyngenty. Odważna kobieta.
Dobra robota, Marsza. Spójrz, jaka jest szczęśliwa i promienieje. Zawsze cieszę się, widząc takie filmy. Wracamy do grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przedstawiam wam wojowniczkę, kobietę z pułku Azow. I opowiada, jak odsunęła się od swoich dawnych przyjaciółek, odkąd dołączyła do pułku Azow. Ponieważ priorytety są zupełnie inne i jestem pewien, że niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, to nie ma znaczenia. Wstępujesz do armii, kończysz szkolenie i zdobywasz doświadczenie. To cię rozwija i zmienia. Trudności wpływają na ciebie wewnętrznie i zewnętrznie. Czasami może być trudno nawiązać kontakt ze swoimi dawnymi przyjaciółmi, może już w ogóle nie masz z nimi kontaktu. Nie starszymi przyjaciółmi, tylko dawnymi przyjaciółmi. Z dawnymi znajomymi, kiedy byłeś inną osobą, a dziś jesteś już nowy. Przeszedłeś przez trudności, ból, doświadczenia, stres związany z walką. Być może straciłeś przyjaciół, straciłeś ludzi, których kochasz, a ci, którzy zostali w domu, być może tego nie doświadczyli. To bardzo powszechne doświadczenie nie tylko wśród ukraińskich żołnierzy, ale także Amerykanów, Niemców czy każdego, kto przeszedł przez wojsko. Właśnie miałem przyjaciela, z którym przestałem rozmawiać. To trochę mylące z tymi napisami, ale ona opowiada, jak zadzwoniła do swojej przyjaciółki w którymś mieście, w którymkolwiek mieście była jej przyjaciółka. Cywilka, prawda? Młoda kobieta, cywilka, po prostu jechała taksówką w jakimś mieście na Ukrainie, gdzieś tam, a ja byłem na froncie i do niej zadzwoniłem.
Mówię.
Mówię, cóż, oddałaś krew dla chłopca urodzonego w dwa tysiące szóstym roku. Miał amputację, stało się to na froncie, amputowano mu nogę, więc opowiada, co się stało jej przyjacielowi na froncie.
Nie wie, co jeszcze powiedzieć?
A ja mówię, że nie przeżył. Ona przypadkowo się rozłączyła, jakby telefon się przypadkowo rozłączył.
Przez przypadek czułam, że zareagowała na mój dialog.
Słyszałem, że odpowiadała na moją rozmowę, czyli słyszała wszystko, co jej powiedziałem. Przepraszam, to trochę zagmatwane, ale zaraz wszystko wyjaśnię. Potem ta kobieta oddzwoniła, ale połączenie zostało przerwane. Ale ta dziewczyna z pierwszej linii opowiadała swojej przyjaciółce, jak widziała mężczyznę, któremu amputowano obie nogi, dzieląc się swoimi przeżyciami. I oddzwoniła do niej na front i powiedziała, kierowca taksówki zatrzymał się tylko pięćset metrów dalej
Zadzwoniłam do niej.
niż tam, gdzie zamówiłem, niż miejsce, które zaznaczyłem.
Chwileczkę.
W tamtej chwili po prostu zdałem sobie sprawę, że jej to po prostu nie obchodzi.
Ona wciąż powtarza, że wojna jest fajna.
Chciałam pójść do łazienki.
Chcę iść walczyć, bo to jest fajne.
Po prostu myślałam, że to jest fajne, po prostu myślałam, że to jest fajne.
Tylko dlatego, że to jest fajne. Wojna wcale nie jest fajna. Wojna to straszna rzecz. Kiedy naprawdę widzisz, dosłownie przed sobą, jak ludzie umierają w epicentrach, to zostawia w tobie bliznę. Zdecydowanie i to również daje ci motywację, żeby iść dalej. I po prostu chcę, żeby ludzie nie romantyzowali wojny. To jest straszne, to jest złe, to w ogóle nie powinno istnieć. Ludzie są po prostu głupcami. Tyle. Tak bardzo się z nią zgadzam, to znaczy nasze społeczeństwo, odkąd upadł Związek Radziecki, świat zachodni żyje w stosunkowym pokoju. I mamy te wszystkie filmy, te wszystkie gry, Call of Duty, Battlefield, te nieskończone gry wojenne, nieskończone filmy wojenne, które romantyzują te momenty na polu bitwy. To nie jest ani romantyczne, ani fajne, ani wspaniałe w żaden sposób. Jeśli byłeś na szkoleniu wojskowym lub służbie bojowej, straciłeś, to znaczy straciłeś kogoś, kogo kochasz. Może być fajnie, dopóki naprawdę nie przechodzisz szkolenia z przyjaciółmi. Wszystko jest w porządku, ale jeśli kogoś stracisz, to uczucie po prostu kogoś straciłeś. Nieważne, jak fajne było szkolenie. Bez względu na to, jakie to było doświadczenie, jeśli kogoś stracisz, to już nie jest fajne. Wtedy pojawia się ból i nie możesz się go pozbyć, nie możesz go zagłuszyć alkoholem. Więc tak, romantyzowanie wojny to nie dla mnie. Nie podoba mi się to i nie zgadzam się, żebyśmy to robili. Więc następne nagranie pochodzi z grudnia. W tym roku, w grudniu, mam na myśli dwa tysiące dwudziesty piąty i przedstawiam wam kobietę, która przynosi kwiaty swojemu mężczyźnie. Z przodu. To jest odwrotnie. Zazwyczaj to mężczyzna przynosi kwiaty kobiecie, ale mężczyzna jest z przodu, nie może odejść z przodu. Czasami dostają kilka dni w pobliżu C L O w najbliższym przyfrontowym mieście. W tym przypadku to Kramatorsk, więc mężczyzna wyjeżdża do Kramatorska, który wtedy był jakieś dziesięć do piętnastu kilometrów od frontu. Kobieta robi mu niespodziankę. To tak wzruszające nagranie, że chcę się nim podzielić. Kupiłem świeże kwiaty w Kramatorsku,
Kupiłam świeże jedzenie w Kramatorsku, by jutro pójść do kuchni.
żeby jutro zaskoczyć moją miłość. Kiedy wróci ze swojej pozycji, to wszystko dla ciebie. Przepraszam, ten facet jest duży i ma ogromną brodę. On jest taki. Wu, jestem jednostką. Jestem żołnierzem. Jestem boksem. Żona przynosi mu kwiaty. To jest takie właściwe, naprawdę. Mam na myśli, ten człowiek broni całej ziemi i rodzin, robi wszystko dla kraju. To jest tylko słuszne, że to on dostaje kwiaty. Wiem, że ten film miał być o kobietach, ale to jest. Nikt nigdy nie daje mi kwiatów. I ja też nigdy nie dam ci kwiatów. Dziękuję.
Pachną podobnie, ale jednak inaczej. Nawet nie wiem, jak się czuć w takich chwilach. To coś niezwykłego i pięknego. Spójrz na blask w jego oczach. Ten żołnierz właśnie wrócił. Wczoraj zabił rosyjskiego okupanta. Dziś dostaje kwiaty od swojej kobiety. W oczach ma blask i dużą brodę. Kręcona, wiesz, facet wojownik, ale tak to jest, takie jest życie. To właśnie bym romantyzował. Nie sama wojna, ale fakt, że masz bliskich, o których walczysz i oni przynoszą ci kwiaty. To jest miłe. Sława Ukraińcom, moi przyjaciele, to jest takie piękne. A teraz, moi przyjaciele, chcę wam pokazać historię twardej ukraińskiej babci. Ona jest silna, ma dziewięćdziesiąt osiem lat. Nie żartuję, dziewięćdziesiąt osiem. I przeszła dziesięć kilometrów, żeby dostać się na ukraińską stronę. Linia frontu się zbliżała, więc opuściła dom i pieszo pokonała dziesięć kilometrów do bezpieczniejszego miejsca. Pod rosyjskim ostrzałem, ogniem artyleryjskim. Zobaczmy jej historię. Jest naprawdę poruszająca. dziewięćdziesięcioośmioletnia kobieta z Doniecka opuściła okupowane terytorium. Wszystko jest odwrócone. Przeżyłam tamtą wojnę i przeżyję tę wojnę. Nie zostało mi nic. Kiedy wstałem, drzewo zostało wyrwane z korzeniami. Położyłem się dwa razy i odpocząłem. Upadałem, a potem wstawałem i szedłem powoli. Ona jest silną kobietą. dziewięćdziesiąt osiem, przeżyła Hołodomor w latach trzydziestych, gdy Stalin zagłodził miliony Ukraińców, próbując ich unicestwić. To był jeden z najgorszych sztucznie wywołanych głodów w historii. To było ludobójstwo. Przeżyła to. Potem przeżyła drugą wojnę światową. Potem czasy sowieckie, a teraz Rosjanie znowu zaatakowali. Chodzi mi o to, że historia tej dzielnej Ukrainki pokazuje niesamowitą siłę tego narodu, moi przyjaciele. To jest film dla kobiet, ale to także film o sile narodu ukraińskiego. Trudno to opisać, ale te filmy robią to lepiej ode mnie. I chcę zakończyć ten film tym, że... Znaczy pojechaliśmy. dziewięćdziesięcioośmioletnia odważna ukraińska babcia, dwie z najmłodszych ukraińskich kobiet żołnierzy. Te dziewczyny są siostrami, mają jakieś dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy lata, coś koło tego. Jedna z nich ma już dwie córki, druga nie ma dzieci. Chyba tak. Ale mówią o czymś tak ludzkim. Och, wiesz, oczywiście patrzysz na nie, są bardzo atrakcyjne. Spójrz na nie, oczywiście zobaczysz też wideo. Mówią więc, że dostają niemiłe komentarze o tym, że są atrakcyjne podczas wojny, o tym, jakie mają ładne włosy i zrobione paznokcie. Trochę są przez to hejtowane w internecie i to jest takie ludzkie.
Chciałem się tym z wami podzielić. Obejrzyjmy to. Denerwuje mnie, gdy ludzie tego nie pojmują. I my, chociaż służymy, wciąż jesteśmy dziewczynami. Chcemy o siebie dbać, też dbamy o siebie. No patrz, ona jest modelką, prawda? Ona jest taka piękna i chyba ludzie nie potrafią tego znieść. Och, jesteś piękna. Nie powinnaś być na wojnie, więc co tam robisz? Ty, uprzywilejowana, ładna, długowłosa kobieto? Nie wiem, ale przez to dostają niemiłe komentarze. Nie rozumiem tego. Czemu nie powiedzieć jej czegoś miłego? Powiem jej coś miłego. Być piękną, lekki makijaż. Mieć ładne dłonie, paznokcie, włosy. No cóż, to normalne, bo jestem dziewczyną. Ona też jest dziewczyną. Chcemy być piękne, a kiedy ona jest na stanowisku, mówi jak każda dziewczyna. Ona nawet nie może się umyć przez tydzień i tak dalej. Oczywiście. Ona się myje, układa włosy, kiedy wraca do domu, wiesz, chce, albo kiedy jest z powrotem w koszarach. Chce wyglądać fajnie, myje się, farbuje włosy ładnie, nakłada makijaż. Bo, no, trzeba, trzeba to zrobić, trzeba odpocząć psychicznie. A kiedy ludzie piszą do ciebie, że o, z takimi paznokciami i czymś jeszcze, to co ci do tego? My jesteśmy tutaj, ty jesteś tam. No właśnie. I też wiesz, to naprawdę irytujące, kiedy jest to pisane przez mężczyzn, którzy nigdy...
Nigdy nie przyszłam tu dobrowolnie.
Przyszłam tu dobrowolnie. Tak, muszę podkreślić, że każda kobieta bez względu na to, czy ma mocny makijaż, czy nie, to nie ma znaczenia. To kobieta w armii jest tam dobrowolnie. Mężczyźni muszą służyć, oni idą tam z przymusu, a one są kobietami, więc już na starcie mają trudniej. Wchodząc dobrowolnie na pole uznawane za męskie, kobieta podejmuje decyzję, podczas gdy mężczyzna musi tam iść. To jest różnica. Więc w moich oczach, jeśli podejmujesz ten krok dobrowolnie, jesteś odważniejsza w moich oczach. Jest wielu mężczyzn, którzy robią to dobrowolnie, ale jako kobieta to zupełnie inny poziom, przynajmniej dla mnie. Nie wiem. Może po prostu zazdroszczą dziewczynom. Uwielbiam, jak ten temat jest trochę jak w przedszkolu. Może zazdroszczą dziewczynom takim jak ty. Mężczyźni bywają zazdrośni. To trochę dziecinne, ale tak jest. Wszyscy jesteśmy ludźmi i to jest naprawdę prawdziwy temat. Nie ma w tym żadnego romantyzowania. Kobiety chcą układać włosy nawet podczas wojny.
Niektóre dziewczyny, prawda? Dużo odważniejsze niż mężczyźni. Nie wiem, dlaczego tak jest. Ale to też bardzo boli, gdy pisze to żołnierz,
Chciałaś iść do łazienki? Po prostu to chciałaś.
który siedzi gdzieś dwadzieścia kilometrów od frontu. Mówię ci, pocisk przeleciał obok niego.
Kiedyś chciałam. Do sprawiedliwego i to wszystko.
Walczyłem, strzelałem i jestem. Patrz, mówią po ukraińsku. Mówią, że ty siedzisz, ale mają na myśli, że ja siedzę gdzieś na Bokrowskiej. Tam gdzieś. Was tam tuzin w piwnicach, ale w ogóle nic tam nie ma. Przepraszam, niczego nie można umyć, nie da się. Codziennie jesz to samo i szczerze mówiąc naprawdę chcesz już wrócić do domu. Najpierw wziąć gorącą kąpiel.
Mam dopiero dwadzieścia trzy lata.
Mam dwadzieścia trzy lata, ona też. Wiem, jak wyglądają dziewczyny w tym wieku na zachodzie i w Kijowie. Widziałem to na ulicach. Chodzą do klubów, bawią się, robią paznokcie, randkują na Tinderze, robią to, co dwadzieściatrzylatki. Znasz dwadzieściatrzylatków? Te dwadzieściatrzyletnie dziewczyny atrakcyjne i mogące mieć każdego, walczą na froncie z własnej woli. Na tym chcę się skupić. To są odważne dziewczyny. Jestem młody, nie będę chodził cały zaniedbany. Po drugie, mam dwie dziewczyny, córki, i chcę, żeby widziały, że ich mama nie jest niechlujna.
Jestem, jestem nieśmiała, bardzo nieśmiała.
To zabawne, to zabawne. Trochę śmieszne, że to w ogóle temat, że dziewczyny nie powinny wyglądać ładnie. Wiem, że na przykład amerykańscy Marines mają bardzo duże obciążenie fizyczne. W Marines jest mniej kobiet niż w armii. W armii jest mniej kobiet niż w marynarce wojennej Stany Zjednoczone Ameryki, a najwięcej w siłach powietrznych. Wiem, że niektóre zadania fizyczne bywają zbyt wymagające. W armii ukraińskiej jest wiele stanowisk, które powinny zajmować kobiety, na przykład załogi obrony przeciwlotniczej. Na przykład nie musisz nosić tej ciężkiej broni, wystarczy obsługiwać zamontowaną armatę. Nie musisz jej dźwigać. Możesz to robić, a mężczyzna, który by to robił, może iść na front i objąć to stanowisko. Kobiety mogą zrobić tak wiele w ukraińskiej armii, w tej konkretnej wojnie, tak wiele rzeczy wcale nie musi być wykonywanych przez mężczyzn. I mogą to robić, a jeśli chcą, mogą też dbać o swoje włosy. Nie chodzi o to, że muszą być całkowicie ogolone lub nie mogą tam być, jeśli tak nie wyglądają. Nie, mogą robić paznokcie, mieć własne włosy i zestrzelić Shahad Ros. Na tym polega ich rola. Mam dla ciebie dobre filmy na kolejny raz. Będzie też druga część, bo mam ich tak dużo. Filmik z przedszkolanką zestrzeliwującą drony Shahed, podwójnie zamontowanymi stuletnimi karabinami Maxim. Mówi, jestem przedszkolanką ryjącą rowy.
Mam dla ciebie coś w zanadrzu. To już wszystko w tym filmie, ale temat jest świetny. Moi przyjaciele, po zwycięstwie Ukrainy w wojnie większość rzeczy można odbudować, ale są też takie, które zniknęły na zawsze. Pozwólcie, że oprowadzę was po fragmencie historii Ukrainy, który już przepadł. dwieście trzydzieści sześć stóp pod ziemią, starożytna ziemia Bachmutu skrywa tajemnicę. To najgłębsza na świecie piwnica na wino, tutaj narodziła się sztuka. Wino tworzone przy użyciu technik przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Wino artystyczne to nie tylko wino musujące, to rzadki kawałek historii. dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego Rosja zaatakowała Ukrainę, a ukraińscy żołnierze przez rok bronili Bachmutu w najkrwawszych bitwach wojny. Ale w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Prigożyn wraz ze swoją grupą Wagnera wkroczył do miasta. Dom sztuki, wina, wpadł w ręce najeźdźców. Siły Wagnera nie ukrywały swojej obecności. Widać, że oficer nie wierzy własnym oczom. Na jaki skarb właśnie trafili? Musujące wino Artwine dojrzewa przez lata i przez cały ten proces grała muzyka klasyczna ku zdziwieniu okupantów. Wciąż grała, gdy weszli do tych piwnic. Możesz to usłyszeć sam. Posłuchaj. Niedługo potem sam przywódca grupy Wagnera, Prigożyn, spaceruje po piwnicach, podziwiając bogactwa ukraińskiej kultury. Prigożyn w trakcie kradzieży butelek postanowił zakpić z ukraińskich kobiet w Dzień Kobiet i napisał życzenia na jednym z pudełek.